Szanowni Państwo, znajdujemy się właśnie w Piwnicy Kultury Stowarzyszenia Polsko-Austriackiego Stowarzyszenia TAKT, którego prezes i przewodniczącą jest pani Maria Buczak. Mamy ogromny przywilej powitać Państwa, my jako beneficjenci, jako Fundacja Pani Ani po raz piąty podczas bardzo niepowtarzalnego wydarzenia w tym roku, a mianowicie live streamu. Już za 3 dni, w niedzielę o godzinie 18:00, to niesamowite wydarzenie pozwoli połączyć sztukę, kulturę i dobroczynność. Jest to ogromny przywilej, że są Państwo z nami. Pragnę jeszcze raz podziękować ogromnie pani Marii Buczak, która od 5 lat wspiera działania fundacji i to właśnie dzięki niej też możemy my działać. Fundacja Pani Ani, co za tym stoi? Za tym stoję ja, jako były pacjent onkologiczny leczony tutaj w Wiedniu. Fundacja jest wprawdzie polska, ale ze względu na naszą działalność mamy także podopiecznych, polskich podopiecznych tutaj w Wiedniu, w szpitalu Sankt Anna i jakże w AKH. Nasze działania koncentrują się głównie na wsparciu młodych dorosłych po leczeniu onkologicznym tak naprawdę. Jest to niezmiernie też wymagająca praca, ze względu na to, że po chorobie wydaje ci się, że już jest wszystko załatwione tak naprawdę, a rozpoczyna się nowy rozdział. Jak wrócić do szkoły, jak wrócić do pracy, jak zaakceptować samego siebie ze zmienionym ciałem, skonfrontować się też z nową rzeczywistością. I jest to naprawdę ogromny przywilej, że mogę taką pracę wykonywać, że możemy wspierać młodych ludzi w powrocie do normalnego życia. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w Piwnicy TAKT, w Piwnicy Kultury TAKT i ogromnie zapraszam Państwa na pierwszy tego typu projekt 18 w niedzielę o godzinie 18. Wspomagamy Fundację Pani Ani oraz CCI Europe Cancer. Wszystkie wpływy od Państwa strony będą przekazywane tym dwóm fundacjom. Serdecznie zapraszam i bardzo dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dzień dobry, witam wszystkich ponownie z Piwnicy TAKT. Mam okazję wystawić po raz drugi tutaj swoje obrazy i tym samym wspomóc imprezę, która odbędzie się 18 kwietnia w niedzielę. Będziemy zbierać pieniążki dla chorych dzieci na raka. Zapraszam wszystkich serdecznie.